Nowe informacje z polskich dróg. Policjanci wyjaśniają okoliczności wypadku w miejscowości Mała, gdzie czołowo zderzyły się dwa BMW. 22-letni kierujący jednego z pojazdów, mieszkaniec gminy Wielopole Skrzyńskie, zginął na miejscu. Do zdarzenia doszło dziś, 17 sierpnia, po godzinie 9 w miejscowości Mała, w powiecie ropczyńsko-sędziszowskim, w gminie Ropczyce. Ze wstępnych ustaleń funkcjonariuszy wynika, że 22-letni kierujący BMW, mieszkaniec gminy Wielopole Skrzyńskie, na łuku drogi zjechał na przeciwległy pas jezdni, gdzie zderzył się czołowo z jadącym z naprzeciwka BMW, którym podróżowały cztery osoby. Niestety życia 22-latka nie udało się uratować. 29-letni kierująca drugiego pojazdu oraz troje jego pasażerów, w tym dwójka dzieci, zostało przewiezione do szpitala. Policjanci wyjaśniają okoliczności tego tragicznego zdarzenia. To na razie wszystko. Pozdrawiam, SZOT Joker.